Strzeż się każdego zmutowanego kutasa! Ha, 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 ha.
Dobra, ja wziąłem te dwie skrzynki, krzesło i jakiś karton.
Nie wiem.
Wystarczy? Nie wejdzie? Weź, kurna, do dupy gra, kurna, najgorsze siedem złotych i wydałem.
Dobra, cicho. Co ja tu mam zrobić?
Nie. On już nie drze mordy. Wychodzę.
<laughs>
Jezu, on to otworzył drzwi!
Co to? Co to u diabła?
Ja!
O fuck. Jezu, coś tu słyszę, ty.
Weź!
Jezu.
Otworzył drzwi. Przecież to miała być miła rozgrywka.
Jezu. Matko. Jezu. Cicho.
Chodź jutro nagramy, a nie dzisiaj.
Cicho. Cicho. O fuck, Jezu.
Jezu! Czemu mi się tak ekran zachwiał?
No bo w panikę wpadł. On ma latarkę.
Jezu, ale...
Jezu, idzie tu, cicho.
Boże, ja nie... Ja...
Matko.
Ale ja nie wiem, co ja mam zrobić, rozumiesz? Patrzę się w tą waloną podłogę.
<laughs> Jezu.
Siedzę za tym walonym...
Zauważył mnie, matko. Jezu. To on mnie zobaczył. Idź stąd. Ja pierdzielę. To on mnie zobaczył.
Czekaj, wiesz co, chyba ja w niego rzucę czymś.
Jezu. Ja, uci... ja uciekłem przed nim.
Jezu, rozwalił mi barykadę.
Jezu, co?
Matko święta. Ej, on cię goni?
Tak, i ma dziwnego fiuta.
Jak on fajnie wygląda?
<laughs> Serio. <coughs> Ej, cicho.
Jakie... Nie wiem, co robić.
Ej, cicho.
Wychodzę z tego, kurna, na odważnego.
On tam jest, cicho. Ja biorę coś w niego, ja biorę krzesełko i w niego rzucę.
<laughs> Dawaj.
O, rzuciłem!
Ja nie wiem, co ja mam robić.
Jezu!
Ej, gdzie on jest w ogóle?
Ale śmiesznie, ty, ja w niego krzesełkiem rzuciłem.
Ej, ale ja nie wiem, co ja mam zrobić.
Musisz...
Wrócić do tego pomieszczenia czerwonego? Jezu!
Zauważył cię? Co?
Boże! Jest to pomieszczenie moje! Rozwalił mi barykadę! Co za ciuloks!
Poczekaj, ja tu się chcę z nim bić.
Czekaj, ja, ja, ja zapisuję, kurna, w dupie to mam. Zapisz. I słyszę szepty, no świetnie.
Dlaczego?
Coraz lepiej.
Nie, no sam se tu. Nie. Czemu on mnie widzi, no?
Bo jest... Ej, ty poszedłeś, ja wracam do tego pomieszczenia, kurna.
Ja wróciłem, bo... Krzesełko biorę.
On w ogóle otworzył to nasze pomieszczenie, wiedziałeś o tym?
Ciekawe, czy da się go zabić. O matko. Nie wiem, wątpię.
Da się.
Ale jak rzucę w niego krzesełkiem, to go trochę otumanię. A, tu jest to krzesełko.
Matko święta, weź idź.
Kurna. Jestem ranny.
Nie można tutaj jakiejś broni, nie wiem. Weź chodź, druta wezmę takiego dużego.
Cicho, ja jestem ranny, no nie.
No.
Jezu, jestem ranny.
Chodź tu, ciulu.
No super.
Ej, czekaj, może ja mam Z W, okej?
Czek. Dobra, okej.
Z W mam, poczekaj, okej? To przerywaj chwilę.
Okay. Jezu, dobra.
Na chwilę. Jest w tym pomieszczeniu, gdzie byliśmy?
Ta.
Tak! I co ja mam z nim zrobić? Chodź.
Wiesz co ma, ej, wiesz co ma zrobić? Otworzyłeś taką szafeczkę tam?
Jestem w tym pomieszczeniu, gdy byłem.
A otworzyłeś taką szafeczkę tam, co była w środku? Tam, gdzie on tam wszedł. Czy nie?
No. Nie. Nie mam żadnych szafeczek.
No tam, gdzie on wszedł, co tam się zabarykadowałeś.
No. Ale nie wiem, o co ci chodzi teraz.
Tam, gdzie zabarykadowałeś się i on to rozwalił.
No. Rozwalił to.
To tam była taka szafeczka.
A, skrzynka.
Szafeczka tam była taka. Wisząca. I stamtąd musiałeś wziąć strzykawkę.
Jaka?
Strzykawkę musiałeś.
No mam jakąś strzykawkę. Brudna strzykawka, bo myślałem, że jej przydatność Mm.
A masz jakiś płyn?
Środki przeciwko bólowe.
Nie, spirytus, spirytus.
Coś lepsze, apteczka. Mam baterię. <laughs> Puszka napoju gazowanego.
A spirytus?
Nie mam żadnego spirytusu, wiesz?
No to musisz tam z tej szafeczki chyba wziąć, jak nie wziąłeś. Czy wziąłeś z szafeczki?
Nie mam żadnej szafeczki. Nie, czekaj.
No to tam gdzie...
Nie, to jest wszystko, co ja mam. Y, to teraz, gdzie wiem, w prawo iść?
No to tam gdzie jest... Patrz, tam gdzie jest ta... Tam gdzie on, on tam wszedł i rozwalił barykadę twoją.
Tak, ale to co za stołem, no nie?
Tak, tam masz taką szafeczkę wiszącą.
Prawej, po lewej, na... No ja wiem, ale ja wziąłem, tam była szczykawka była tylko.
Jak wchodzisz tam, to na wprost masz ta... Słuchaj.
I... I ten prze, przeciwbólowy.
No jak to?
No tak!
No to skąd ja ten spirytus wziąłem?
I on wlazł do tego pomieszczenia po lewej, tam gdzie my siedzieliśmy, no nie? Na początku.
To skąd ja ten spirytus wziąłem?
I patrz, i tu jest... Boże, ja nie wiem, gdzie, i gdzie co ja mam zrobić w ogóle teraz? Głupia jakaś gra.
No musisz tym, tym, tym spirytus zdobyć.
Nie ma spirytusu.
No bo ja już przeszedłem do następnego otoczenia, no.
Tak.
No.
Ale ja nie mam żadnego spirytusu, naprawdę. Czekaj, znalazłem baterię. E, tu jest flara, a to jest kaseta.
No, gdzie ja jestem?
I co ja mam dalej zrobić? Poczekaj. Wracam się. No nie?
Aha.
Znalazłem jakąś kasetę, no nie?
Aha. A, właśnie.
No i...
Ja jej nie przesłuchałem. O fuck, nie otworzę się.
A jak trzeba ją przesłuchać?
A ja jej nie od... To musisz się tam włożyć.
O, znalazłem beczkę. Fajnie.
Co jest? Ty? Zlagowałem się.
Ja tu wszystko pozastawiałem, żeby on nie wszedł.
Ty, no fajnie, ty, czekaj.